Wspólne elementy w funkcjonowaniu grup destrukcyjnych. Pascal Żivy, Jacques Poujol, Nadużycia duchowe. Wydawnictwo Espirit, rok wydania 2010, strona 121. Jakie są charakterystyczne cechy zwodniczego systemu? Dostrzegamy wspólne elementy w funkcjonowaniu grup zwodniczych. Manipulacja mentalna, koncentrująca się zasadniczo wokół nierealistycznych obietnic. Jest to tak zwana metoda ewangelizacji, która obejmuje tysiące nawróceń, pewne uleczenia, przebudzenie w naszym zasięgu pod warunkiem większych wyrzeczeń i zaangażowania. Tym obietnicom towarzyszy dyskurs obwiniający i megalomański na temat pieniędzy w stylu: daj Panu taką sumę, a On odda ci dziesięciokrotnie. Dyskurs elitarny. Jesteśmy najlepsi, najbardziej sprawiedliwi, jesteśmy elitą narodu. Monopol na prawdę. Jedyny ważny sposób rozumienia i życia Pismem Świętym to nasz sposób. Presja na zerwanie ze środowiskiem rodzinnym. Niemal brak wolnego czasu do dyspozycji dla bliskich z powodu nadmiernej aktywności wewnątrz kościoła lokalnego. Często łączy się to nawet z zerwaniem ze współmałżonkiem i dziećmi, zwłaszcza jeśli nie są wierzący, i środowiskiem społecznym, przerwanie studiów, presja na zamianę pracy lub odmowę awansu, która zmusiłaby do porzucenia danego regionu i kościoła lokalnego. Te elementy często są zrównoważone przez wdrożone dzieła społeczne, aby dowieść, że grupa jest faktycznie w społeczeństwie. Wykorzystywanie finansowe lub wykorzystywanie pozycji społecznej danej osoby. Komunikacja bez realistycznego feedback. Potępienie każdego krytycznego umysłu i hamowanie przepływu informacji. Manipulacja etyczna. Akcent na mikroetykę. Potępienie szczegółów postępowania, aby ukryć obojętność na makroetykę. Brak zaangażowania w sprawy miasta, ochronę środowiska. Nadmierna dyscyplina. Sposób ubierania się, publiczne karanie, noszenie chusty. Kontrola seksualności. Przymusowe praktyki lub ingerencja w życie intymne ludzi. Kontrola życia prywatnego. Na przykład pastor jest jednocześnie lekarzem i kierownikiem duchowym ludzi, przez co myli poziomy, które powinny być oddzielone. Autoidentyfikacja z grupą. Od jednostki wymaga się, aby cała jej tożsamość wyczerpywała się w grupie i relacja z innymi członkami grupy. My zastępuje ja. Te grupy obawiają się psychologii i nauk humanistycznych, które pozwoliłyby ludziom lepiej zrozumieć ich zachowanie.